Mówi się, że przysłowia są mądrością narodów, ale że się tak mówi, to od razu znaczy, że tak jest? W dzisiejszym odcinku zebrałem dla Was listę 10 najgłupszych polskich powiedzeń, które ludzie wciąż powtarzają. Numer 10. Pieniądze szczęścia nie dają. To chyba największa bzdura, jaką ktokolwiek mógł wymyślić. Pieniądze szczęścia nie dają? Powiedzcie to bezdomnym. Oczywiście, że uczucia samego w sobie nie da się kupić, ale da się kupić całą masę rzeczy, które ci to szczęście zapewnią. Na przykład dach nad głową, sprzęt do realizacji pasji, nawet mieć na głupie piwo, aby wyjść do baru z przyjaciółmi, jest czasem niezbędne do szczęścia. Numer 9. Po prostu bądź sobą. No ile jesteś przystojny, bogaty, pewny siebie i charyzmatyczny i naprawdę nie musisz robić nic poza byciem sobą, aby ludzie cię lubili. Nie ma nic bardziej żałosnego niż piękniutki synek bogatego tatusia, który staje przed kamerą i na pytanie, jak być szczęśliwym i osiągnąć sukces, odpowiada po prostu bądź sobą. Numer 8. Tylko winny się tłumaczy. Idiotyczne powiedzenie stosowane przez osoby, które nie mają żadnych argumentów na swoją rację i chcą zamknąć usta innym. Również mocno żenujący żart. Najpierw ktoś was o coś oskarża, a po chwili dodaje: hehe, już się nie tłumacz, tylko winny się tłumacz. Poza tym, czy słyszeliście, aby kiedykolwiek ktoś wygrał w sądzie, milcząc przez całą rozprawę? Numer 7. Inni mają gorzej. Prawdopodobnie najgorsze pocieszenie na świecie. Dlaczego ktokolwiek miałby się cieszyć, że inni mają gorzej? Powiedzmy, że ktoś ma krzywe nogi i nienawidzi wychodzić na spacer, bo ludzie się na niego gapią. W jaki sposób ma mu w tym pomóc myślenie, że ktoś inny w ogóle nie ma nóg? Każdy mierzy problemy swoją miarą. Oczywiście kiepsko byłoby jeździć na wózku. Jeśli sam bym jeździł, to prawdopodobnie byłoby to moim największym zmartwieniem, ale póki co jest nim pryszcz na czole godzinę przed rozmową o pracę. Numer 6. Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. To prawda, ale dopóki sami jesteście biedni. Spróbujcie się tylko wyrwać z tej biedy, a zaraz znienawidzi was pół wsi i zacznie gadać, że pewnie nakradliście i że teraz się nosicie z tym bogactwem. Wyremontowanie lub nie daj Boże postawienie nowego domu w biednej dzielnicy? Nie radziłbym. Nawet najmocniejsze mury nie dadzą rady ludzkiej zawiści. Numer 5. O gustach się nie dyskutuje. A o czym się dyskutuje, jak nie o gustach? Przez całe życie rozmawia się o tym, co lubimy, a czego nie lubimy. Inną sprawą jest prostactwo i bez pytania o zdanie krytykowanie czyichś upodobań, na przykład muzycznych, uważając, że nasze są jedyne słuszne. Numer 4. Wygląd nie ma znaczenia, liczy się wnętrze. Mówią osoby 10 na 10, próbując dodać sobie trochę fałszywej wrażliwości, po czym wracają do innych osób 10 na 10. Albo rodzice pocieszający swoje niezbyt urodziwe córki, albo psiapsiółki siebie nawzajem. Ale czy naprawdę ktoś w to jeszcze wierzy?
Chcąc nie chcąc, wygląd to pierwsze, na co zwracamy uwagę. Dopiero jak już zasłużysz sobie wyglądem, wtedy dopiero możesz utrwalić znajomość swoim charakterem. Numer 3. Ciekawość to pierwszy stopień do piekła. Jeśli tego powiedzenia nie wymyślił jakiś ksiądz z ambony, to nie uwierzę. To takie klasyczne nie interesuj się, tylko ubrane w ładne słowa. Według słownika chodzi w nim o to, że lepiej nie pytać o pewne rzeczy, bo ich znajomość może tylko przeszkadzać, a nawet nam zaszkodzić. Pytanie tylko, komu zaszkodzić? Czy przypadkiem nie osobie, która te rzeczy ukrywa? Numer 2. Nie liczy się ilość, tylko jakość. Standardowa śmieszko mądrość, którą zawsze rzuci jakiś seba, kiedy tylko ktoś inny chwali się jakimiś wynikami. Czy ludzie nie rozumieją, że w życiu często liczy się zarówno ilość, jak i jakość? Nawet na YouTubie najlepsi twórcy muszą robić nie tylko dobre filmy, ale i wystarczająco dużo filmów, aby nie zostać zapomnieni. Same algorytmy YouTube'a oceniają nie tylko ilość wyświetleń pod filmami, ale i średni czas odtwarzania danego filmu, czyli nic innego jak jakość tych wyświetleń. Numer 1. Zawsze trafiam na niewłaściwych facetów. Bzdura. Takich sobie wybierasz. Życie to nie ruletka. No może pierwsze kilka randek, ale jeśli 10., 20. ci nie idzie, to znaczy, że po prostu nie uczysz się na błędach, jesteś wybredna, albo to z tobą jest coś nie tak. Okej, tym wybrednym jak francuskie pieski akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie odcinki na Planecie Faktów. Zapraszam Was jeszcze na moją stronę kupowałbym.pl, na której gromadzę najciekawsze rzeczy w internecie. Zapraszam Was jeszcze na kanały Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Ja się z Wami żegnam, do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!